Witam Was serdecznie na naszej dzisiejszej medytacji związanej z przejściem Saturna do znaku Ryb oraz z pełnią Księżyca w znaku Panny. Te dwa aspekty, te dwa niezwykle silne elementy wszechświata zostały połączone i za chwileczkę zrobimy sobie medytację właśnie w tym konkretnym temacie. Medytacja jest dla wszystkich w 100% bezpieczna. Powinniście wiedzieć, że nic, co w trakcie tej medytacji się dzieje, nie jest na waszą szkodę. Medytacja jest zabezpieczona i wszyscy, którzy biorą w niej udział, powinni czuć się spokojni i bezpieczni. W trakcie medytacji będziecie słyszeli mój głos prowadzący was przez tę medytację. Jeżeli zobaczycie, bądź będzie wam się wyobrażało cokolwiek, czego nie mówię, to bardzo proszę, żeby medytację opuścić i zrobić ją w innym dogodnym momencie. Podobnie, kiedy zaczniecie sobie wyobrażać coś, czego nie czytam, czego wam nie przekazuję, to również jest sygnał na to, że w tym momencie medytacja wam się raczej nie uda. Możecie wrócić do niej w dowolnym momencie. Ona zostanie tutaj z nami już na dłuższy czas. Chciałbym również, żebyście wiedzieli, że nie jest to medytacja, w której musicie w jakikolwiek sposób się naginać do czegokolwiek. Proszę, żebyście po prostu usiedli sobie bądź położyli się wygodnie w ulubionej przez was pozycji, oddychali spokojnie, nie zmieniali tempa oddechu, ono się zdecydowanie dostosuje samo w tej medytacji. Nie ma potrzeby, żeby jakoś specjalnie modyfikować cokolwiek na potrzeby medytacji. Ja za chwileczkę zniknę z ekranu, zostawiając was z tym tutaj Buddą, który powinien wam się już zacząć wyświetlać normalnie, kiedy ja zniknę. I cóż, życzę wszystkim przyjemnej medytacji. Jeszcze zanim rozpocznę medytację, poproszę, żeby ktoś napisał, czy dźwięk muzyki nie jest zbyt głośny. Nie chciałbym, żeby ktoś zagłuszył naszą medytację. A po tym okresie oczywiście spokojnie rozpoczniemy medytację. Także jeszcze go nie będzie słychać, dziewczyny, ale zaraz się okaże. Ja już znikam, a wam się pojawia Budda. I teraz może być tak, że dźwięk będzie przez chwilę bardziej słyszalny, dźwięk muzyki. Jeżeli będzie zbyt głośno, to wtedy go dostosuję. To przede wszystkim tak, żebyście przede wszystkim słyszeli dobrze mój głos.
<clears throat> Także zachęcam do tego, żeby usiąść lub położyć się wygodnie, zamknąć oczy i oddychać spokojnie. Tempo oddechu, gdyż jak wspomniałem, ono dostosuje się samo. Z każdym wdechem poczuj, jak wypełnia cię światło, energia miłości i radości. Z każdym wydechem zaś poczuj, jak zmartwienia, troski, blokady i lęki opuszczają cię. Światło wpływa od czubka głowy i spływa delikatnie na czoło. Blokady mentalne odpuszczają. Światło spływa przez trzecie oko do gardła i klatki piersiowej. Umysł logiczny się wyłącza, a troski rozpuszczają się. Światło wpływa do serca, skąd rozchodzi się na całe ciało. Smutek i zwątpienie odchodzą w niepamięć. Światło napełnia splot słoneczny i buduje ochronę tej medytacji. Odchodzą od ciebie programy blokujące rozwój. Światło spływa przez podbrzusze, pobudzając twoją kreatywność. Lęki i wątpliwości się oddalają i rozpuszczają. Światło przez czakrę korzenia spływa do stóp i łączy się z energią ziemi. Ogarnia cię cisza i spokój. Wyobraź sobie, że jesteś najbardziej w tu i teraz, jak to możliwe. Wyobraź sobie, że jesteś obecna, obecny w swoim ciele, w miejscu, gdzie aktualnie jesteś. Skup się na oddechu i postaraj się wsłuchać w swoje serce. Po chwili będziesz słyszeć, jak twoje płuca wypełniają się powietrzem, a serce rytmicznie uderza.
Kiedy wszystko wokół ciebie stanie się tymi dźwiękami oddechu i bicia serca, wyobraź sobie, jak cała przestrzeń staje się zielono-złota. Zobacz, jak ta delikatne światło wypełnia wszystko, co cię otacza. Początkowo światło może być seledynowe lub miętowe, jasnozielone, ale z czasem nabierze wyraźnej zielonej barwy ze złotymi promieniami. Kiedy cała przestrzeń będzie już zielono-złota, wyobraź sobie, że na jej środku rośnie drzewo. Jest ogromne, ładnie ukształtowane, ma piękną koronę i zdrowy system korzeniowy. Nie ma jednak liści ani kwiatów, po prostu drzewo. Trochę jak zimowe, chociaż przestrzeń wokół niego jest zielono-złota, bardzo wiosenna, nawet letnia. Na środku drzewa coś wyraźnie błyszczy. Podejdź i zobacz, co to jest. Kiedy będziesz już przy drzewie, zobaczysz, że na środku jest zawieszone złote serduszko. Jest ładne, równe, ale kiedy się przyjrzysz, zobaczysz, że jest popękane. Szparki w sercu są niewielkie, ale przyglądając się wyraźnie je widzisz. Weź to serce do ręki i przyjrzyj się dokładnie tym szparkom. A kiedy będziesz to robić, przywołaj do tego miejsca, do tej przestrzeni osobę lub wydarzenie z ostatnich 3 miesięcy, które Twoim zdaniem przyczyniły się do tego, jak wygląda to serce. Może to być konkretna osoba, którą znasz. Może być to osoba, której nie znasz, bo cię na przykład odrzuciła, powodując pęknięcia w sercu. Może to być zdarzenie, jak utrata pracy, kłótnia z przyjaciółką, przyjacielem lub zawód, który sprawia ci ktoś bardzo bliski, raniąc twoje uczucia. Ktokolwiek, cokolwiek to będzie, poczekaj chwilę, aż się wyraźnie pojawi.
Teraz, kiedy osoba lub wydarzenie jest już przed tobą, weź popękane złote serce w prawą rękę i połóż je dokładnie przed tą osobą bądź przed sceną, którą widzisz. Kiedy to zrobisz, zadaj sobie pytanie, dlaczego ta osoba to zrobiła lub dlaczego to wydarzenie się przytrafiło, dlaczego twoje serce musi być popękane w związku z tą osobą lub z tym wydarzeniem. Powiedz to pytanie nawet na głos, pytając tej osoby, czy wykrzykując je w kierunku tego wydarzenia. Nie czekaj jednak na odpowiedź. Nie chcemy, aby twoja wyobraźnia kreowała teraz usprawiedliwienia dla tego, co się wydarzyło, dla tego, co cię spotkało. Czujesz, jak leżące między wami serce pulsuje, nadwyrężając jeszcze bardziej pęknięcia. Ale ty krzyczysz dalej. Dlaczego? Dlaczego? Aż w końcu, kiedy będziesz gotowa, gotów, zobaczysz, jak rozsypuje się na kawałki to serce i uwalnia się ciemnogranatowa stróżka światła. Kiedy granatowa stróżka odpłynie i rozpuści się w zielono-złotej atmosferze wokół ciebie, zobaczysz, jak stojąca przed tobą osoba, czy też wyświetlające się wydarzenie, znikają całkowicie, zmieniając się w pomarańczową energię. Była osoba bądź wydarzenie, a teraz jest pomarańczowa chmura energii. Kiedy przyjrzysz się tej energii, zobaczysz, że możesz ją dotknąć, że jest specyficzna, taka trochę lepka, a trochę chmurzasta, trochę delikatna, a trochę jednak, no właśnie, dziwna w dotyku. Weź swoje popękane złote serce i połóż je na białym stole, który widzisz po swojej lewej stronie. Kiedy będziesz odkładać tam serce, zobaczysz szklany pojemnik, miseczkę. Zabierz ze sobą miseczkę i zbierz w nią pomarańczową energię. A kiedy to zrobisz, również postaw ją na stole. Na stole zobaczysz też kartkę i pióro w kolorze niebieskim oraz świecę w kolorze fioletowym.
Usiądź przy stole i najpierw zapisz na kartce wszystkie emocje, jakie teraz ci towarzyszą w związku z tym, co się wydarzyło, w związku z osobą, która cię zraniła. Nie spiesz się. Pomyśl, jakie to były uczucia, jak na ciebie wpływały, czy były jednostajne, napływające, powracające, czy zanikają, czy są. Właśnie, jakie one są. Zapisz tyle szczegółów, ile jesteś w stanie teraz sobie przypomnieć. Wiedz jednak, że nie jest to konkurs na więcej słów, nie jest to konkurs na więcej zdań. Ważniejsze jest, aby wszystko, co teraz piszesz, płynęło prosto z twojego serca. Kiedy skończysz to pisanie, napisz jeszcze jedno zdanie. Z wdzięcznością przyjęłam, przyjąłem tę lekcję. Wierzę, że była ona dla mojego dobra i rozwoju. Dziękuję. Wybaczam tym, którzy się przyczynili do mojego bólu. Wybaczam też sobie, że tyle czasu ten ból pielęgnuję. Teraz oczyszczam wszystkie energie, emocje, ból, lęki i blokady, które wiążą się z tą lekcją, ale zaburzają moją harmonię i balans. Ufam, że wszystko, co mi nie służy, odejdzie, a wszystko, co dla mnie dobre, przyjdzie w przygotowane w ten sposób miejsce. Niech tak się stanie tu i teraz. Kiedy skończysz pisać, przeczytaj jeszcze raz to, co napisałaś, napisałeś wcześniej i to zdanie. Z wdzięcznością przyjęłam, przyjąłem tę lekcję.
Wierzę, że była ona dla mojego dobra i rozwoju. Dziękuję. Wybaczam tym, którzy się przyczynili do mojego bólu. Wybaczam też sobie, że tyle czasu ten ból pielęgnuję. Teraz oczyszczam wszystkie energie, emocje, ból, lęki i blokady, które wiążą się z tą lekcją, ale zaburzają moją harmonię i balans. Ufam, że wszystko, co mi nie służy, odejdzie, a wszystko, co dla mnie dobre, przyjdzie w przygotowane w ten sposób miejsce. Niech tak się stanie tu i teraz. I kiedy skończysz czytać, spal tę kartkę, odpalając ją od świecy i wrzuć do pomarańczowej energii, która stoi przed tobą w szklanej miseczce. Na początku zobaczysz, jak całość wrze, po czym po chwili zmieni się w płynny metal w kolorze czerwonym. Kiedy czerwień nabierze już najpiękniejszej odmiany, najpiękniejszego odcienia, kiedy będzie wystarczająco czerwona w twojej opinii, wrzuć do tego płynnego metalu kawałeczki z pękniętego serca i zobacz, jak się pięknie scalają. Zobacz, jak kawałki niczym z magnesu zbliżają się do siebie i jednoczą ponownie w kształt serca. Kiedy całe złote serce będzie już ukształtowane i pozostanie w naczyniu już tylko ono, cała czerwona, metalowa energia zostanie wchłonięta do tego, żeby zjednoczyć serce. Weź je do ręki i przyjrzyj się mu uważnie. Miejsca pęknięć są nadal widoczne, ale nie ma już tam dziur. Wypełnia je przepiękna czerwona energia. Energia wzrostu, energia siły, energia wybaczenia, współczucia i odpuszczenia tego, co ci nie służy. Energia nowego. Pęknięte serce nigdy nie będzie już takie samo, ale twoim zadaniem jest zawsze dbać o to, by nie miało dziur, by pięknie wypełniać te dziury energią. Energią wzrostu, wybaczenia, energią współczucia, odpuszczenia, energią siły, energią początku. Pamiętaj, że dzięki temu przepływ energii jest właściwy, a ty masz szansę na przyjęcie nowych, pięknych energii do twojego życia. Weź teraz złote serce i podejdź do drzewa i umieść je z powrotem w tym samym miejscu, z którego je wziąłeś.
Najpierw zobaczysz, jak czerwone wypełnienia pęknięć pięknie rozbłyskują tą energią, a zaraz potem całe drzewo zacznie wydawać się bardziej żywe, niż kiedy widziałeś je na początku tej medytacji. Widzisz teraz, że jest bardziej witalne. Kiedy się oddalisz, zobaczysz, że korzenie zaczynają pobierać energię, a na gałęziach pojawiają się liście i pąki kwiatów. Kiedy oddalisz się jeszcze kawałek, zobaczysz, że twoje drzewo zakwitnie. Koniecznie zapamiętaj kolor tego kwitnienia. Tymczasem nadszedł moment pożegnania tej przestrzeni. Możesz do niej wracać w dowolnym momencie. Teraz jednak usłyszysz swój oddech i bicie serca. Skup się na tych dźwiękach. Zobaczysz, jak zielono-złota kraina z drzewem na środku rozpuszcza się, a ty jesteś bardzo świadomie w tu i teraz. Poczuj swoje ciało, zacznij reagować na dźwięki dookoła. No i w końcu wróć do nas, do rzeczywistości. Otwórz oczy i uśmiechnij się. Okej. No i jesteśmy z powrotem po medytacji. Mam nadzieję, że udało Wam się pięknie przejść przez całą medytację, że udało Wam się pięknie zobaczyć wszystko to, co czytałem, że udało Wam się wziąć te serduszka i je skleić gdzieś tym czerwonym metalem, który powstał z niczego innego jak z wydarzenia, które spowodowało pęknięcia. Ja sobie tutaj tylko... Okej.
Nie wiem, czy my jesteśmy z powrotem. Nie wiem, czy udało wam się już wrócić z tej medytacji. Czy jesteście? Ale mam nadzieję, że już tak, że powoli tak, dobra. Jesteście, wychodzicie. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że reagowaliście na tą medytację emocjonalnie, bo taka właśnie powinna być. Pełna emocji, pełna opuszczenia, wyrzucenia, pozbycia się, sklejenia na nowo. To bardzo ważny punkt przejściowy w trakcie roku astrologicznego. Ta pełnia i dodatkowo w tym roku wejście Saturna do znaku Ryb przepięknie zamyka nam pewien okres i otwiera zupełnie nowy. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że wszystkim rozkwitły na końcu drzewa i że kwiaty, które się na nich pojawiły, były zachwycające. Czego wam oczywiście życzę. I nie wiem, czy coś się wydarzyło i nam zacięło, czy po prostu was wycięło w trakcie tej medytacji. I jeszcze gdzieś jesteście, gdzieś biegacie w przestworzach i nie jesteście w stanie wrócić. Mam nadzieję, że powoli jesteście w tu i teraz. Oj, coś się zacięło. Dostałem taką informację, że coś się zacięło. Mam nadzieję, że nie w trakcie medytacji. Zacięło was. <laughs> Jak zacięło was, czy zacięła się medytacja? Mam nadzieję, że nie medytacja się zacięła, bo to by był koszmar. Moi drodzy, życzę wam pięknej, spokojnej transformacji w trakcie pełni. Życzę wam cudownych życzeń, które sobie napiszecie i je spalicie. Życzę wam oczyszczenia wszystkich magicznych wydarzeń z całego roku, pozbycia się wszystkich map, pozbycia się wszystkich niechcianych już życzeń, spalenia wszystkiego, co już wam nie służy, co było częścią waszych manifestacji w poprzednim roku astrologicznym. Mam Medytacja się nie zacięła, to najważniejsze. Mamy ostatnie 2 tygodnie do nowego roku astrologicznego. Mamy ostatnie 2 tygodnie do ważnych przejść, kolejnych ważnych przejść we wszechświecie, do kolejnych ważnych punktów granicznych naszego wszechświata, także koniecznie je wykorzystajmy, koniecznie wyczyśćmy nasze przestrzenie manifestacyjne, tak żeby z radością i ze świeżością przywitać nowy rok astrologiczny, który już za 2 tygodnie. A tymczasem życzę Wam spokojnej nocy i raz jeszcze przepięknej transformacji w trakcie tej pełni i wiążącej się z nią i wiążących się z nią aspektów. O tak miałem powiedzieć. Dziękuję bardzo. Dobranoc i zachęcam do odtwarzania tej medytacji.